Jan w muzyce operowej odnosił już bardzo duże sukcesy. Teraz sięgnął po muzykę rozrywkową. Ja tak się zastanawiam, Janku, czy ten czas w życiu w ogóle jest taki rozrywkowy?
No bywa różny.
<laughs> No bywa różnie. My na to mówimy silver power, ale to jest właśnie o tym, że ten czas jest nie tylko po to, żeby wspominać i mieć sentymenty, ale też po to, żeby żyć i żeby się bawić. Ty to pokazujesz.
Żeby spotykać nowe przygody.
I spotykać nowe przygody. A jak te przygody wyglądały na warsztatach?
A to jest piękny utwór.
Jest bardzo popularny. Trzeba coś z niego zrobić takiego, żeby był jeszcze popularniejszy, znaczy w tym sensie.
Wszystko w pana rękach i w głosie.
Nie w pani, bo pani zdecyduje, która wersja będzie lepsza. Miałem przygotowane dwie wersje tej piosenki, ponieważ uważałem, że ta piosenka jest takim przebojem światowym i chciałem przełamać troszkę pewien stereotyp. Bésame mucho, que tengo miedo a tenerte y perder.
Ma piękny głos, przepełniony był uczuciem. I to jest coś, co rozwala widza.
A druga wersja, którą proponuję do akceptacji, to jest taka. Otra vez. No to, to która, to która wersja?
Zakochałam się w panu. Pierwsza, jakby pan jeszcze ze mną zatańczył.
No to... Oj, no to na to czekam. Bésame, bésame, bésame mucho. Spotkanie z taką gwiazdą jest to wydarzeniem, myślę, dla każdego. Cieszę się z tego powodu, że miałem taką okazję.
Pan i tańczy, i śpiewa. Może pan jeszcze gotuje?
Przy okazji... <laughs> Nie, niestety nie.
Czas na najsłynniejszą meksykańską piosenkę o miłości, bliskości i sile pocałunku. Besame Mucho zaśpiewa Jan Wolański.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a tenerte y perderte después.
Quiero sentir muy cerca mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a tenerte y perderte después. Que tengo miedo a tenerte y perderte otra vez.
Wielkie brawa. Janku, wracaj do nas o tym drżeniu, o tym drżeniu przed każdym pocałunkiem, z taką dystynkcją. Wszyscy zasłuchani. Przepiękni, przepiękni.